Jak donosi T V N, informacja o tym, że naukowcy z Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie potwierdzili istnienie obiektu o długości około stu pięćdziesięciu metrów w miejscu, w którym ma się znajdować Złoty Pociąg, jest nieprawdziwa. Rzecznik krakowskiej uczelni Bartosz Dębiński ucina wszelkie spekulacje na ten temat. W jaki sposób informacja wyciekła do mediów i kto był jej autorem, nie wiadomo. Naukowcy z A G H odcinają się od tej sensacji i nie chcą się wypowiadać na temat Złotego Pociągu. Jak donosi T V N, informacja jest nieprawdziwa. Informację podał Dziennik Polski. Jak mówi rzecznik A G H Bartosz Dębiński, trwa praca nad raportem z badań przeprowadzonych w Wałbrzychu. Informacja, która pojawiła się w mediach, jest nieprawdziwa, zmyślona. To bzdura. Raport z wynikami badań prowadzonymi na sześćdziesiątym piątym kilometrze trasy Wrocław-Wałbrzych ma dotrzeć do prezydenta Wałbrzycha najprawdopodobniej w tym tygodniu i to właśnie prezydent zadecyduje o tym, kiedy go opublikować. Teren, na którym ma się znajdować Złoty Pociąg, został już wcześniej przebadany przez znalazców, dopiero po nich do akcji wkroczyli naukowcy z A G H. Obie ekipy zbadały teren, używając innych urządzeń i innych metod badawczych.